Witam serdecznie. Zaczęła się wojna sobotnia. Jestem w tym moim małym kącie i widzę, że tutaj zostawiają jakiś bałagan z tyłu moi współgracze, więc zacznę może coś od jakiegoś sprzątania. Chyba że coś znajdę małego. O, może tutaj. O, też nadgryziony. O, okej. No dobrze, no to za, no, trochę mi szkoda po prostu czyścić takich malutkich, no ale co zrobię, dobra. Czyli wezmę tutaj zielone i niebieskie. Okej. Zielone i niebieskie. Cz, cz, cz. Okej, spróbujmy tak. Dzisiejsza wojna jest z y, leczeniem, także to są zawsze, zawsze są to trudniejsze wojny, ponieważ utrzymują one przy życiu bohaterów, więc trzeba uważać. Cool. A kogo będziemy zmniejszać naładowanie? Może tego, dlatego że na niego pójdzie. O, nie udało się skończyć. Dobra. Bardzo dobrze. Kyla uderza w jednego bohatera, także wykańcza tylko jednego na raz, więc jakby mam nadzieję, że to moi wytrzymają na tyle, żeby, żeby ją ubić. To jest po Wiktorii. Ona uderza w jednego, ale uderza skutecznie. <laughs> Bardzo, bardzo silnie. Także zazwyczaj, jeżeli atakuje trzygwiazdkowym, to, to ten trzygwiazdkowy będzie dobity. Co my tutaj mamy? Tu wezmę czerwone i fioletowe. Okej. Czerwone i fioletowe. Okej. Nie, tutaj zmienimy broń.
Hmm. To nie jest zbyt korzystne. Wolałabym, żeby mi, e, e, żeby throttle nie odpalił, ale chyba odpali raz. Uuu. Okej. Spróbuję go teraz. Dobrze, czyli ten jest z głowy. Um, alright. Kogo teraz będziemy ubijać? Może tego. Trochę go uznanie czeka na mnie. Cool. Dobra, czyli teraz trzeba Kylę usunąć. Um, tak jak widać, ta pierwsza pomoc oczywiście przyspiesza. Im mniej, im mniej będzie bohaterów, tym szybciej się ona ładuje. Alright. Kto jeszcze został? O, może tych, oni są więksi. Potrzebuję tutaj co? Żółtego. Żółty, niebieski. O, chyba w sumie ruszę żółty i czerwony może, bo oni są mocniejsi. Tak, tam z tamtymi sobie ktoś inny poradzi. Czyli żółty. Mm. Niebieski. Alright. No dobrze, to mi pozwoli, żeby mi budował e, pancerz e, Dougal.
Zawsze staram się skupić na jednym bohaterze, czyli zabijać po prostu jednego najpierw, ubić jednego i potem się przesuwać do następnego. Bo jak zacznę strzelać we wszystkich, to mi żaden po prostu nie padnie. Okej. E, Ta niestety uderza w trzech. Zuri. E, zmniejsza atak też. Więc muszę podładować tych moich bohaterów trochę. Ona teraz oczywiście będzie się szybko leczyć. Mm, Zuri ma tutaj... Um, ona miała emblematy, także było o tyle trudniejsze. Ok. Trzy szybkie walki. Mm, Także nie mam już flag, nie mogę nic więcej zrobić. Myślę, że tyle wystarczy na dzisiaj. Mam, mam nadzieję, że oni pod, podciągną z tą, z tymi bitwami trochę. Oni mają kilka mocniejszych, um, mocniejszych drużyn niż ja. Ja głównie walczę tutaj trzema gwiazdkami. Okej, no to na tyle z małego konta. Szybko było. I do zobaczenia następnym razem. Udanej wojny. Pa, pa!